Przecież ja go mogę podpalić lawą, teraz tak pomyślałem. Mój Boże, czemu ja tego nie zrobiłem? Wezmę sobie setup, jakby on też mi chciał podpalić. Tu nic nie będzie. A jednak. Diamenty? <laughs> Spoko. Vein ośmiu? Co jest? Co jest? Co jest? Dobra, perfect game. Perfect game. Perfect game. Tu jest. Mordo, co ty robisz? <laughs> Mordo, a wiesz, że itemy się na Kokscrafcie nie palą? Najgorzej, że zrobiłem banie. Dobra. To jest woda i... Główki nie zebrałem, dobra. Mój Boże, jedyny. Zapomniałem o najważniejszej rzeczy. Dla której go zabiłem. Gdzie ty, mordo, główkę dałeś? Już się nic nie pali, nie mam główki, spoko. No tu nic nie ma. Okej. Okay. No ja się umówiłem na klina. Nie ma główki jeszcze. Ziomek nie podniósł główki. Dobrze. Nie, podniósł ją. Kurde. Dobra, chłopiec na tak wygranej pozycji. Dobra, nie jest już na wygranej. Daj bagapa. Ty mi... Dobra, idę do nich. No tego, tego diaksa trzeba sfoksować. Hapek, klapek, dobra. Nie, ja idę na tego, dia tego diaksa. Pół diaksa.
Ty mordo, ty masz dwadzieścia cztery i masz enchant. Mam na złym slocie klocki, mój Boziu. <laughs> Nie potrafię go trafić z łuku. No, no dwadzieścia pięć już, dobra. Czyli wychilował się główką. A, i teraz ma kolejną główkę. Zjadł główka. Dobra, zjadł główka. Też to zjem. Mam fulla, co jest? No on, on już jest R I P. Nie wiem, co on chce jeszcze zrobić w tej grze. No, się potem jeszcze. On dwa H P, dwa H P już ma. <laughs> Dobra. No i Disus dziewięć star. Aha, ja już teaming? Okej. Spoko. Chyba że się biją oni. Any bić się? Chłop ma cztery H P. Dobra, oni się nie biją. Spoko. Tam jeden z nich ma tak mało. Nie, tego Mikusia najpierw zabija. On ma... Nie ma. Ja się nie garduję. Mordo. Główka. A, że ci jeszcze ci się teamują na mnie lecą. Chodź tu, daj mi główkę. Oni się teraz powinni zabić. Jakby ten jeden powinien tego kolegę zabić sobie. Główka. I teraz na tego idę. Ale moja główka. Okej, dobra, elo. Idź ode mnie. Dostałem kapa. Aha, czemu się ta lawa nie rozlewa? Spoko. Chłopowi tak mało zabiera ten łuk. Co on zjadł? Dead jest, już. Już ziomeczek jest dead.
No i nie potknął się. Ja się potknąłem. To mu nic nie da, on ma ile serc? Mało. A i chłop ma już nagle dwadzieścia H P, spoko. Chodź tu. Nie wiem, mordo, chodź tu, nie wiem, po co ty uciekasz? Nie mam już strzału. Dead. S H trzy diaksowe, mój Boże jedyny. Na miniaturkę się przyda. Ten Disuś będzie giga ciężki. On ma dziewięć starów, on musi ogarniać. To jest niemożliwe, by on nie ogarniał, no właśnie. Aż on też... Nie, aha, on jeszcze siatkówkę na mnie, okej. No to teraz już będzie ciężko. Teraz już jest ten drip. Ajajaj, ale nie, ta, ta gierka i tak była prawie perfect game'em normalnie. Gdyby nie ten Disuś, serio by normalnie to wygrał, ale... To już G.